O, to samo było.
Nie, idzie drogą w stronę.
Idzie. Będziemy na C K Kielce.
Coś nam te nóżki pomyliły.
Uważaj, czy się nie
No, no ale ja nie wiem, ale stałeś, czekałeś, czy stałem? No gdzież ta kamera? To jest to. Zobacz, jakie piękne słońce. Teraz zrobię, zrobię zdjęcie. Tak, tak, nas obserwowali z góry, stąd.
I myśmy tutaj z naszego oddziału P T T z Ostrowca szli i grupa z Kielc właśnie dosyć spora, nie pamiętam jak dużo osób, no ale mniej więcej podobnie jak dzisiaj albo jeszcze więcej. I nie spodziewaliśmy się, że nam rozdadzą certyfikat, ale patrzymy.
To było piętnaście lat temu.
<laughs> Tak, piętnaście lat.
Na Łysicy był też uczestnik wyprawy obecnej na K dwa. Skąd ta czapka?
Spod K dwa. <laughs> To jest wyprawowa czapka.
Tak w naturze.
Zdjęcia zrobię. No.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Przygoda dotarła.
O, jest tutaj. Ja do dokumentacji. Ale zrobisz nasz zdjęcie.
A czemu flaga?
Bo, bo dziś taki dzień jest. Będę miała udział.
I to jest przygoda, przygoda się bawi.
Nie mam jak.
Pozdrawiamy!
Przed piętnastu laty był obecny tu za mną pan Krzysiu, redaktor Krzysiu Krogulec oraz y, prezes klubu Przygoda Lech Segiet, nieżyjący już.
Ona miała na koniec.
Ona miała iść za nami?
Z inną grupą.